Dzisiaj mamy sobotę, ja właśnie wyprawiłam Krzyśka z młodą na basen dzisiaj. Krzysiek pojechał tam pierwszy raz, mam nadzieję, że przeżył. A ja <laughs> wymalowana nagrywałam dla Was filmy. Nagrywałam film kulinarny, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pewnie pojawi się już niedługo na kanale, muszę go teraz tylko zmontować. Ale oczywiście dzisiaj wszystko mi nie szło, wiatr w oczy. Jak rozpoczęłam nagrywanie, to okazało się, że padła mi bateria w mikrofonie, także musiałam nagrywać innym mikrofonem. Dźwięk nagrywałam na telefon jako dyktafon, na mikrofon krawatowy i teraz będę musiała to wszystko poskładać, także mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, po prostu jak nie urok, to sraczka się mówi. Ale już udało mi się wszystko ugotować. Jeszcze w sumie tylko jedno chyba zdjęcie będę musiała zrobić, jak wyjmę danie z piekarnika. Pachnie mi w całym domu i przy okazji mam obiad gotowy, także spoko. No i będę musiała jeszcze właśnie zmontować ten film. Jak zmontuję, jak film przejdzie akcept, to na pewno zobaczycie na kanale, także wyczekujcie już niedługo filmu kulinarnego, pysznego i smacznego. A teraz muszę ogarnąć bałagan, który mam w domu. Pokażę Wam taką małą namiastkę. O, tak wygląda backstage youtubera. Nie chcę Wam pokazywać kuchni. Kuchnia wygląda w miarę spoko, ale ten backstage łącznie z tą kołdrą tutaj, która się suszy, <laughs> to jest po prostu jakiś Armagedon. My w pustym parku zaliczamy jesienny spacer. Zosia się tylko nie umie zdecydować, czy chce być w wózku, czy na nóżkach. I idziemy szukać żołędzi, dlatego że zaczęło się. Mamy już pierwsze zadania ze żłobka, przynieść żołędzie i kasztany. Ja w ogóle, jak Zosia miała 2,5 miesiąca i zaczęliśmy chodzić na muzykę, to tak pomyślałam, że zaczęło się już wożenie na zajęcia dodatkowe. A teraz czuję, że zaczęło się już takie życie w roku szkolnym, a mianowicie już mamy w żłobku ogłoszoną zbiórkę na Dzień Nauczyciela oraz do omówienia temat Mikołajków żłobkowych i prezentów, jakie dzieci mają dostać. Także już się zaczęło. Dzień Nauczyciela, Mikołajki, zbieranie kasztanów, a ona ma dopiero niecałe 1,5 roku. Masakra. Dzisiaj mamy poniedziałek, kolejny tydzień, młoda w żłobku. Za chwilę muszę ją jechać odebrać, bo dzisiaj też tylko 2 godzinki. Natomiast ja ten czas wykorzystałam bardzo produktywnie i intensywnie, a mianowicie udało mi się w końcu nagrać dla Was film o ulubionych zabawkach Zosi w wieku 9 miesięcy do 15. W zasadzie powinnam już powiedzieć prawie 16. I myślę, że ten film może się już pojawić na kanale przed tym vlogiem, który teraz oglądacie, także jeżeli jest już na kanale ten film o zabawkach, to Wam podlinkuję tu u góry, a jeżeli jeszcze go nie ma, no to pewnie niedługo się pojawi.
To jest tylko kwestia tego, kiedy mi się to uda zmontować teraz. Ale naprawdę jestem z siebie dumna, bo dzisiaj to na pełnej prędkości. A przy okazji też nie miałam czasu patrzeć w monitoring żłobkowy, także staram się troszkę tego oduczyć, żeby nie siedzieć z telefonem i nie patrzeć cały czas, tylko jednak wykorzystać ten czas jakoś produktywnie i coś zrobić. Ale jak widzicie, też mi piszecie, że widać po mnie, że ja jestem spokojniejsza, że dziecku jest dobrze w żłobku i że po mnie to też widać. I ja też to czuję i po mnie, i po Krzyśku, że jesteśmy spokojniejsi, dziecko w domu też jest później spokojne. Także naprawdę uważamy, że ta zmiana była zmianą na lepsze, bo tak jak pamiętacie, kilka vlogów temu chciałam też na przykład nagrać ten film o zabawkach, jak Zosia była na adaptacji w żłobku miejskim, ale nie byłam w stanie. Także z niewielkim opóźnieniem, ale w końcu udało mi się ten film nagrać, a teraz już nie gadam, bo muszę się zbierać. Zobaczę jeszcze, czy uda mi się po żłobku razem z Zosią skoczyć do Rossmanna. Może tak, to jeszcze Wam najwyżej pokażę, co kupiłam.
Mam tutaj moje zakupy z Rossmanna, także wypakuję to wszystko z siatki, żeby nie szeleścić i zaraz Wam pokażę, co jest w środku. I jeśli chodzi o moje rossmannowe zakupy, to tutaj jedzenie dla Zosi. Te jogurciki najlepiej nam wchodzą. To znaczy Zosia oczywiście najchętniej podjada moje danio, ale jak mam wyrzuty sumienia, że daję jej <laughs> danio, które ma cukier, to staram się jej dawać coś takiego. I mieliśmy też z Gerbera takie owocowe, one chyba były z mlekiem kokosowym, ale średnio nam wchodzą, także te z Humanem mieliśmy brzoskwiniowe i całkiem spoko, tak Zosia potrafi zjeść pół kubeczka. Te kubeczki są dosyć duże, także czasem je to dzielę na dwie porcje, a czasem no niestety wyrzucam. A teraz spróbujemy jeszcze te bananowe, ale one są mleczne. Ale z tego co czytałam, chyba nie muszą być w lodówce, bo w sklepie też nie są w lodówce. Tutaj ciasteczka z Hipa. Ostatnio Zosia namiętnie zjadała chrupki z Gerbera, ale chcemy jej trochę ograniczyć te chrupki, więc ich nie kupiłam. Ale te ciasteczka już kiedyś mieliśmy i były spoko. Tutaj coś, po co poszłam, czyli spray, taka odżywka w sprayu do włosów. Ja tego zawsze używam do rozczesywania, bo bez tego bardzo mi jest ciężko rozczesać włosy po umyciu. Pasta do zębów, płatki kosmetyczne. Wzięłam teraz jakieś takie z Clinique'a, bo miałam coś z Lidla i bardzo dużo takich kłaczków zostawiały na twarzy. Także wzięłam coś droższego może trochę. Tutaj moje ulubione ściereczki do mebli, ale nie było tym razem promocji. Czasami można je upolować za 6 zł, dzisiaj były w pełnej cenie za 8 z groszami, także tylko jedna paczka. No i tutaj z kosmetyków jeszcze Rexona dla mnie po prostu, bo mi się skończyła i tonik też mi się kończy, więc Nivea. Co jakiś czas do niego wracam. Fajny jest, lubię go. Także takie niewielkie zakupy z Rossmanna. Weszłyśmy też z Zosią do TK Maxxa, czego zupełnie nie planowałam. Znaczy weszłam tam po prostu, żeby pooglądać, co jest. Rzeczywiście ten TK Maxx w Silesii jest bardzo dobrze zaopatrzony, dużo rzeczy tam było, a kupiłam tylko dwie rzeczy dla Zosi, już Wam pokazuję. Pierwsza rzecz to zabawka z Peppą. My oczywiście mamy teraz fazę na Peppę, ale muszę Wam powiedzieć, że mnie się ta bajka bardzo podoba. Niektórzy na nią bardzo narzekają, a ja uważam, że jest spoko. Mnie denerwuje z kolei Psi Patrol. Ja nie jestem w stanie oglądać Psiego Patrolu. Strasznie mnie denerwuje, a Peppa nawet jest fajna i taka całkiem pouczająca. Także tutaj taki zestaw Peppa pod namiotem. Były różne tego typu zestawy, wszystkie po około 30 zł, także Zosia sobie wybrała taką zabawkę. No i coś, co podpatrzyłam trochę od Justyny. Ona mi pokazywała, że dla Emci kupiła strój pszczółki. Ja zastanawiałam się właśnie, czy pszczółka, czy biedronka, bo to było dostępne w rozmiarze Zosi. Był też jeszcze rekin, lama i kilka innych przebrań, ale w innych rozmiarach, albo większe, albo mniejsze. Także stanęło na biedronce i jest to taka jakby kamizelka, tak, w rozmiarze, z tego co kojarzę, tu wzięłam ile? 92, nie wiem, czy to teraz widać. Od 18 do 24 miesiące. Jest taka kamizelka tutaj pluszowa i do tego założymy tak bluzeczkę i geterki, albo czarne, albo czerwone. I z tyłu, jak to się prezentuje, z tyłu ma takie skrzydełka, pszczółka miała jeszcze żądełko. Także tak, ale <laughs> dałam Zosi do wyboru i ona złapała to, co jest czerwone. Tutaj mamy takie czułka śliczne. Nie wiem, czy w żłobku będzie bal przebierańców, ale jeżeli by był, to jesteśmy już gotowe, bo trochę się tego bałam, że ja nie wiem, gdzie się stroje dla dzieci kupuje lub wypożycza. A to jest fajne, bo dziecko nie ma zbyt dużo na sobie, jakby to potem dziecku przeszkadzało, to panie mogą zdjąć, a do zdjęcia myślę, że będzie całkiem słodko wyglądać. Jeśli chodzi o ten strój, to nie był jakiś wcale super drogi, 75 zł i zabawka 30, także takie zakupy TK Maxowe.
A teraz modelka zaprezentuje strój Biedronki. Tak, Zosia nie przepada za nakryciami głowy, ale tak oto prezentuje się nasza Biedroneczka. No, oczywiście najciekawszy jest co? Wieszak. Już mamy poniedziałkowe popołudnie i jedziemy sobie teraz z Zosią na muzykę. Tydzień temu nie byliśmy, dlatego że nam się to bardzo spiętrzyło, popołudniowy żłobek razem z tą muzyką i Zosia byłaby bez obiadu, więc odpuściliśmy. A dzisiaj byliśmy w żłobku na rano, także na spokojnie była w domu drzemka, był obiad i teraz możemy sobie jechać na muzykę na spokojnie. Mam nadzieję, że później to już też tak będzie, że po żłobku damy radę na przykład wpaść do domu i potem sobie pojechać na muzykę. I muszę powiedzieć, że rano jak Zosia wychodziła do żłobka, to były troszkę płaczki już na etapie ubierania skarpetek i butów. Potem na korytarzu się troszkę uspokoiła. Natomiast teraz wie, że jedziemy gdzie indziej i bez problemu dała się ubrać. Nawet radośnie wyszła z domu, także mam nadzieję, że będzie fajnie. Ja w sumie dawno nie byłam chyba na muzyce, bo jakoś tak było, że raz był chyba Krzysiek, tydzień temu nie byliśmy, raz chyba były łączone grupy i byłam z jakimiś starszymi dziećmi na grupie, także zobaczymy, kto dzisiaj będzie, ale słyszałam, że dalej kilka osób jest chorych, także no jesień się zaczęła i dzieciaki chorują.
Ale zobaczymy, jak to się dalej potoczy i kto będzie, a kogo nie. Mam nadzieję, że się Zosia będzie dobrze bawić i że nie będziemy same, bo jednak lepiej jak jest kilkoro dzieci, wtedy dzieciaki no tak mają interakcję między sobą i te zajęcia są ciekawsze. Dziecko w żłobku, a mnie udało się umyć okno. Uhu! Zbierałam się do tego strasznie długo, ale albo pogoda była nie taka, albo po prostu z młodą nie szło. No bo jak ona jest w domu, nawet jak Krzysiek się nią zajmuje, to ona ciągle szuka mamy i wszyscy mają być <laughs> w zasięgu wzroku. No a jednak przy oknie jest trochę zamieszania. Ja chciałam umyć okno w biurze, a my tu biuro zazwyczaj zamykamy przed nią. Więc no taka operacja przy niej to po prostu jest gehenna i Armagedon, więc dużo łatwiej jest to zrobić, jak jej nie ma w domu, a na przykład jak wychodziła z Krzyśkiem, to albo ja w tym czasie nagrywałam coś, albo były to za krótkie spacery na przykład, żeby zdążyć umyć okno, uprać firanki, wyprasować firanki, uprać zasłony, wyprasować zasłony i tak dalej. Także zbierałam się do tego bardzo długo, do tego stopnia, że w tym oknie w biurze miałam zapiąć moskitierę i na początku lata kupiliśmy moskitierę, ale mówię, nie zapnę tej moskitiery, dopóki okna nie umyję. No i dopiero dzisiaj umyłam okno, także chyba już na jesień i zimę nie ma sensu zapinać tej moskitiery, ale mam umyte okno w końcu. Wstyd straszny, <laughs> tak by było zabłocone, ale nieważne, teraz się świeci, firanki mi się jeszcze piorą, ja mogę sobie dychnąć, jak skończą się firanki, może jeszcze wstawię zasłony, zobaczymy, a jak nie, to najwyżej te zasłony upiorę jutro, bo niestety z firanami i zasłonami mam taki problem, że muszę wszystko prasować. U mojej mamy było idealnie, dlatego że miała takie firany i zasłony, które można było tylko wyprać i powiesić mokre i one pod własnym ciężarem obwisały i się prostowały. A moje niestety są tak sztuczne, że nawet jak wyłączę wirowanie w pralce, to one wychodzą maksymalnie wygniecione, a są zbyt lekkie, żeby pod własnym ciężarem obwisnąć, są poliestrowe i niestety no, wymagają żelazka, bo inaczej to jest katastrofa. Także niestety jest z tym dużo, dużo więcej roboty. A zasłony tu w biurze to w ogóle mam podwójne, bo one mają taki podkład bawełniany, żeby nie prześwitywały, więc jest dwa razy więcej prasowania potem. No, ale małymi kroczkami, małymi kroczkami, jedno okno umyte. Dzisiaj mamy środę, jeszcze mi zostaje czwartek i piątek, kiedy ja nie pracuję, a młoda będzie w żłobku, to mam nadzieję, że może pozostałe okna w mieszkaniu też mi się uda zrobić. A dzisiaj w żłobku próbujemy z drzemką, zobaczymy jak to będzie. Czy panie będą do mnie dzwonić, że jest katastrofa i mam przyjechać szybko, czy uda nam się przespać. Jeśli chodzi też o żłobek, to dzieci zaczęły robić prace plastyczne, czy oni codziennie coś robią, ale my dostaliśmy pierwsze dzieła Zosi i tutaj mamy takiego muchomora. Dzieci naklejały kropeczki tutaj na te czerwone kółka, a prawdopodobnie potem resztę dokończyły panie. No i na drugi dzień każdy rodzic dostał takiego muchomora. A dzisiaj czekała na mnie w szafce taka oto sowa. Jest to dzieło dnia wczorajszego. Wczoraj dzieci malowały takie papierowe talerzyki na pomarańczowo, ucieplały to farbą. Zosia też była cała pomarańczowa potem. <laughs> I resztę też chyba dokończyły panie, poprzecinały te talerzyki. Tutaj sowa ma skrzydełka, oczka i dzisiaj w szafce znalazłam taką oto piękną sowę. Także mamy już dwie prace plastyczne naszej Zosiuni. Jak tak dalej pójdzie, to chyba będziemy potrzebować kolejny pokój na magazyn, żeby to wszystko trzymać na pamiątkę.
No, nie jest najlepiej. Teraz Zosia śpi, więc mówię po cichu. Odebrałam ją ze żłobka. Nie dała się tam uśpić, wpadła w histeryczny płacz. Ale jak przyjechałam, jak mnie zobaczyła, to się uspokoiła, to chociaż tyle dobrze. Natomiast no, pani powiedziała, że jest za wcześnie jeszcze, żeby ją kłaść na drzemki i że dziecko potrzebuje czasu i tak dalej. No i że w domu mamy popracować nad tym, żeby nie usypiać jej przy cycu, tylko inaczej. Jeszcze nie wiem jak. Łatwiej by było, jakby Zosia używała smoczka, ale od czerwca nie używa smoczka i sama go nie chciała, także nie wiem. Nie wiem, czy zrobimy krok w tył do smoczka na drzemki. Mogę spróbować jej dać butelkę, ale ona butelki też nie lubi, a mleka modyfikowanego nigdy nie jadła, także nie wiem. Mam z tym problem. Także zobaczymy. Jak na razie to nie wiem, co będzie dalej, bo pani stwierdziła, że Zosia nie jest gotowa na drzemki i że w przyszłym tygodniu jeszcze absolutnie nie. A brak drzemki w przyszłym tygodniu oznacza, że należy ją odebrać przed drzemką. A drzemkę dzieci w żłobku mają o 11:30, czyli o 11:15 należy Zosię odebrać. No i to trochę koliduje z faktem, że ja muszę wrócić do pracy, także nie wiem, napisałam do Krzyśka, żeby załatwił sobie wolne. On jeszcze ma urlop, ale szef krzywo patrzy na branie tego urlopu, także nie wiem, czy dostanie ten urlop. No i generalnie jesteśmy w kropce. Pani dzisiaj się pytała, czemu tak późno przyszliśmy do żłobka i czemu tej adaptacji nie zaczęliśmy wcześniej. No więc jej opowiedziałam całą historię życia, że byliśmy w miejskim i nam nie wyszło. No i tak, no ja mogę sobie tylko pluć w brodę, że nie szukaliśmy innego prywatnego żłobka wcześniej, tylko ja się tak ucieszyłam z tego miejskiego, no moja wina, no ale kto przewidział, że nam w tym miejskim nie wyjdzie. Jeszcze teraz mnie przytkało z katarem, także sorry. Jest mi trochę zimno, więc właśnie robię sobie jakąś zupkę chińską, super zdrowe jedzenie. A tak w ogóle to chciałam jeszcze jedną kwestię poruszyć, a mianowicie mam nadzieję, że nie przegrzewacie własnych dzieci. Wczoraj mnie zszokowało to, co zobaczyłam na dworze. Byłyśmy z Zosią i z moją mamą na spacerze i mijałam na ulicy panią z wózkiem, która miała dziewczynkę, no taką może w wieku Zosi plus minus, w wózeczku w spacerówce. I ta dziewczynka miała na sobie zimową czapkę. Zimową czapkę z H&M-u. My mamy dla Zosi identyczną, tylko beżową. Ta dziewczynka miała różową. Ja Wam zaraz wstawię zdjęcie tej naszej czapki. O co mi chodzi? Że jest to czapka taka ala wełniana z włóczki. No wiadomo, to jest jakiś sztuczny materiał, ale nieważne.
W każdym razie czapka z włóczki, która ma polarowe ocieplenie jeszcze. Tutaj nauszniki, pompon i tak dalej. I wczoraj było na dworze około 15 stopni. No fakt, trochę wiało, ale to dziecko miało na sobie zimową czapkę, którą ja mojej Zosi zakładam, jak jest minus 10, a nie plus 15. I trochę mnie to zszokowało, potem ludzie się dziwią, że dzieci chorują. Także nie bardzo rozumiem zasadność zakładania tej czapki. Jeszcze ta pani czekała na autobus i potem z tym dzieckiem wsiada do autobusu, a to dziecko dalej w takiej czapie. Także trochę tego nie rozumiem. Nasza Zosia też ma nakrycie głowy na dwór, ale jak na razie to nosimy cienki bawełniany turban. Później, jak będzie troszkę chłodniej, to mamy jeszcze welurowy turban, a dopiero potem czapki. Zresztą Zosia woli turbany niż czapki, bo one się tak lepiej trzymają głowy i jej się nie przesuwają, a czapki trochę jeżdżą po głowie. Zresztą właśnie też się zastanawiam, czy te czapki, które mamy, będą dobre. Już ostatnio mierzyłam Zosi, mamy 3 czapeczki, że rozmiarowo jest ok i dwie z nich kupiłam w zeszłym roku na zimę i były za duże, a jedną kupiłam na wiosnę i też była za duża. No w każdym razie mamy 3 czapki, ale Zosia nie przepada za czapkami. Miałyśmy w zeszłym roku z H&M-u taką, która dobrze trzymała się głowy i nie jeździła i wtedy jest ok. Natomiast no jak na razie u nas najlepiej sprawdzają się turbany. Ale właśnie o co mi chodzi? Chodzi mi o to, żeby nakrycie głowy dla dziecka dopasować do temperatury, która jest na dworze. Czyli jeżeli jest troszkę wiatru, ale 10-15 stopni, to myślę, że taka cieniutka bawełniana czapeczka albo właśnie jakiś turban, coś cieniutkiego wystarczy. A nie musi to być gruba czapa z włóczki i jeszcze z polarowym podbiciem, bo ja się zastanawiam tylko, co w takim razie temu dziecku jest zakładane, jak jest te minus 10. Co, dwie czapki? Także to tak tylko do przemyślenia, że nie przegrzewajcie dzieci.
O, to jest ta czapka z H&M, o której przed chwilą Wam opowiadałam. I ona, zobaczcie, jest podbita polarem po całości i jest sprzedawana w komplecie z rękawiczkami. No to będę teraz jest w sprzedaży. W zeszłym roku ja ją kupiłam, ale okazała się dla nas za szeroka. No i ta dziewczynka, którą widziałam przy plus 15 miała tą czapkę tylko w kolorze różowym, zawiązaną pod szyją. Na pewno to była ta czapka, bo tu jest taki misiu charakterystyczny. Przyjrzałam się, a ta czapka w różowym też występuje. Także po prostu masakra. Mówię, ciekawa jestem, co to biedne dziecko ma zakładane, jak jest minus 10. A jak już jestem tak przy nakryciach głowy, to Wam jeszcze pokażę inne czapki, jakie posiadamy. Teraz Zosia chodzi w turbanie. Tutaj mam jeszcze dwa turbany. Ten jest troszkę może już za cienki, bo on jest bambusowy. Teraz mamy bawełniany, który jest taki minimalnie grubszy, ale ten bambusowy w sumie też by mógł być tak do samochodu. No więc można coś cieńszego dziecku założyć na głowę. Ja nie mówię, że to musi być turban z luksa, ale jest dużo bawełnianych, cienkich czapeczek i innych takich. Tutaj mam jeszcze z zeszłego roku, nie, z wiosny,
Z wiosny mam turban taki welurowy i myślę, że też już powoli go będziemy mogli zakładać. Myślę, że jeszcze będzie rozmiar dobry, bo te turbany chyba mamy wszystkie w tym samym rozmiarze. Jaki to był? Czy tu jest w ogóle metka z rozmiarem? MK 6 do 18 miesięcy. Także jeszcze myślę, że teraz na jesień spokojnie. Najwyżej później już mogą być na wiosnę za ciasne. A tutaj mam jeszcze dwa komplety. Ten kupiłam rok temu i był za duży, a ten kupiłam chyba na wiosnę albo też rok temu, ja już nie pamiętam. W każdym razie to też jest, to jest z H&M-u i też widziałam, że są na stronie, to jest też taka cieńsza czapeczka, ale widzicie, nie ma tu podbicia żadnego polarem. Myślę, że tak za tydzień, dwa już też będzie ją można ewentualnie zakładać. I ona była w komplecie z kominem i ja głównie z powodu tego kominu to kupiłam, ale okazało się, że Zosi nie najlepiej się chodzi w kominie, a ta czapka jej trochę zjeżdża, także ona jest taka słabo trzymająca się na głowie. A tutaj mam komplet z Beni. My w zeszłym roku mieliśmy na jesień czapeczkę z Beni taką cienką. Całkiem spoko, fajnie się trzyma głowę, ale Zosia mi się bardziej w turbanach podoba, także teraz się przerzuciliśmy na turbany i zostaniemy przy turbanach. Ale te czapeczki z uszami też są fajne. A tu kupiłam jej w zeszłym roku wełniany taki zestaw, też komin i czapka, ale w zeszłym roku było to za duże, natomiast było to strasznie drogie. No już nie chciałam tego odsyłać, stwierdziłam, że przytrzymamy i że może na ten rok będzie dobre, bo ja wzięłam rozmiar M, a tą wcześniejszą czapeczkę mieliśmy w S i ona była już potem przymała, dlatego wzięłam M, ten zestaw, bo to się ponoć nie rozciąga. No ale M-ka była za duża, także Zosia była gdzieś pomiędzy rozmiarami, więc przytrzymałam to i mówię, mam nadzieję, że nie będzie tak, że było latem dobre, a na jesień już będzie za małe. Ale przymierzyłam jej, teraz jest ok, tylko to jest też bardzo ciepłe. To jest dwuwarstwowe, tu od środka jest bawełna, ale to jest wełna i to naprawdę nawet jak na kolanach potrzymałam, to grzeje, więc myślę, że też na jakieś wiatry i zimne dni może nam się uda w tym pochodzić. No, także tak jesteśmy wyposażeni w czapki i jeszcze tutaj właśnie ta polarowa z zestawem z rękawiczkami. Zobaczymy, jak będzie się dobrze trzymać, to fajnie, a jakby spadała, bo w zeszłym roku nam spadała trochę, to jeszcze kupię taką z takim paskiem tutaj, przeszyciem i ona się wtedy lepiej trzyma. Też taka wełniana, też z polarem pod spodem, ale taka obszywana tutaj na poziomo i z uszami, to ona się wtedy lepiej trzyma też z H&M-u. No, także tak jesteśmy wyposażeni w czapki i mówię, wydaje mi się, że należy robić gradację w zależności od temperatury, a nie wsadzać we wrześniu dziecko w czapkę taką na minus 10. A my mamy czwartek, właściwie czwartkowy poranek, młoda już w żłobku. Ja zabieram się za śniadanie. Młoda dzisiaj dostała śniadanie na wynos, bo wczoraj rozmawiałam z panią
W żłobku, że młoda nie je pierwszego śniadania, bo jest to zupa mleczna, ona nie przepada. I pani powiedziała, ja się zapytałam, czy można jej coś dać z rzeczy, które lubi, co dostaje w domu. I pani powiedziała, że tak. Więc dzisiaj jej naszykowałam <laughs> śniadanie na wynos. I do tego celu fajnie mi się sprawdził talerzyk z Twist Shake'a, bo ma pokrywkę. Także nałożyłam jej na talerzyk, przykryłam tą pokrywką i po prostu z całym talerzykiem dałam to pani w żłobku. Jeżeli szukacie kodów rabatowych na Twist Shake'a, to oczywiście zostawię Wam w opisie na dole kod rabatowy, który jest cały czas aktualny. Ja zaraz chyba będę Zosi zamawiać więcej, bo jeżeli będziemy dawać do żłobka te talerzyki, to chciałabym ich mieć więcej, ale właśnie ta opcja z pokrywką jest fajna, bo można coś albo do lodówki schować, albo właśnie dać na wynos. <clears throat> Bo stwierdziłam, że jak na mnie jakieś pudełko śniadaniowe, to panie by to musiały przekładać, a tak po prostu będzie prościej, otworzę jej ten talerzyk i już z głowy i mam nadzieję, że po południu go <laughs> odzyskam ten talerz. Tak, co jeszcze chciałam powiedzieć? Że Krzyśkowi absolutnie nie uda się załatwić wolnego na przyszły tydzień, więc Zosia będzie musiała już w przyszłym tygodniu chodzić na pełną ilość godzin. I teraz pojechaliśmy rano do żłobka we dwoje, przedstawić to paniom. Natomiast no niestety nie było tej pani z grupy Zosi, z którą ja wczoraj rozmawiałam, bo dzisiaj panie się tam zmieniają i na rano są inne panie i były tylko panie z drugiej grupy, ale przekazaliśmy informację, że prosimy, żeby dzisiaj Zosia też została położona na drzemkę, żeby spróbować, bo od poniedziałku musi chodzić na cały dzień. Już dzisiaj zawieźliśmy ją wcześniej, czyli na 7, tak jak będzie jeździć normalnie. Już jedna pani się tam zdziwiła, o Zosia tak wcześnie? Ja mówię, tak, bo Zosia będzie tak wcześnie zaczynać. Więc została od 7. Mam nadzieję, że od tej 7 się zmęczy i że może dzisiaj uda się ją uśpić. Zobaczymy. Dałam też smoczek awaryjnie. Ja wiem, że ona jest odsmoczkowana, ale może gdyby był tam jakiś kryzys, to może się skusi, może panie spróbują z tym smoczkiem, zobaczymy. Dowiem się po południu. No i dzisiaj też jestem umówiona tak, że jestem pod telefonem i że jakby było bardzo źle, to panie ewentualnie mogą do mnie zadzwonić. Chociaż z tego, co widziałam wczoraj na monitoringu, umówmy się, panie chciały mi udowodnić, że po prostu jej nie uśpią. I <clears throat> mam takie wrażenie, tak patrzyłam na monitoring, że panie po prostu wsadziły ją do łóżeczka, ona zaczęła płakać, panie tam wyjęły segregator, gdzie ja wypełniałam ankietę o zwyczajach Zosi, poczytały, poczytały, że śpi przy cycu, stwierdziły, że nic nie zrobią. A jeszcze Zosia się tam poprzytulała do ulubionej cioci, która potem musiała wyjść chyba do domu. Więc jak już ulubiona ciocia wyszła, to już wiadomo było, że kaplica. Aczkolwiek Zosia w łóżeczku wtedy napłakała, natomiast potem szła do zabawek i chciała się bawić. W związku z tym, no niestety może panie będą miały więcej pracy z Zosią, ale jeżeli ona nie chce spać, a nie płacze tak dla zasady i idzie do zabawek, to może po prostu trzeba z nią iść na drugą salę i się pobawić i może z czasem zacznie sypiać w żłobku, jak będzie zmęczona. Ja uważam, że jeżeli ja ją za każdym razem będę odbierać przed drzemką i ona nigdy nie będzie widziała, że dzieci idą spać, no to też się nie nauczy. Ona sama z siebie tak nie nauczy się tego zasypiania. Czytałam różne artykuły, panie niby twierdziły, że dziecko ma mieć zrównaną godzinę drzemki z tą która jest w domu i tak jest, ale to przy mnie. Natomiast jak zostawała z tatą, to zasypiała później, dopiero jak się bardzo, bardzo, bardzo mocno zmęczy. Więc no, ja też nie mam na to wpływu, bo jeżeli przy mnie zasypia o 11:30, w żłobku jest drzemka o 11:30, to ja tego nie wypracuję inaczej, bo ona przy innych osobach zasypia o innej godzinie. No tak samo jest kontrowersyjny ten temat usypiania przy piersi, bo są zdania bardzo podzielone. Niektórzy mówią, żeby na drzemkę usypiać bez piersi. Natomiast Zosia się, jak mnie widzi, to tak się domaga, że ja po prostu mam z tym problem. Natomiast przy tacie potrafiła zasnąć bez piersi, więc da się to zrobić, ale mnie nie może być w pobliżu. No a jeżeli ja z nią w domu jestem, to jest mi to trudno wypracować. Wiecie, ja bym musiała wyjechać, nie wiem, na 3 tygodnie z domu i wtedy dziecko by się odstawiło od piersi, nauczyło zasypiać bez i tak dalej, i tak dalej. A jak jestem w pobliżu, to ona po prostu się drze. No, także zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Dzisiaj pani powiedziała, ta z innej grupy była taka trochę bardziej wykazująca zrozumienie dla naszej sytuacji. Powiedziała, że żeby nie przyjeżdżać po zupie, tylko że panie ją spróbują położyć i najwyżej będą dzwonić. Bo jeszcze dzisiaj i jutro jesteśmy się w stanie umówić, że ja w razie kryzysu podjadę, no a w poniedziałek już nie. Także w poniedziałek, jeżeli ona nie będzie chciała zasnąć, no to niestety panie się będą musiały z nią bawić do 14:30.
A moje super wykwintne śniadanie dzisiaj to jogurt i kawa. Muszę jeszcze podjechać po jakieś drożdżówki, także będzie lepiej. A na razie nie miałam siły na szykowanie żadnych kanapek, także jest po najmniejszej linii oporu, ale przynajmniej mam nadzieję wypić ciepłą kawę.
Dobra, mam wrażenie, że ten vlog wyjdzie już strasznie długi, także tym optymistycznym akcentem chciałam się z Wami pożegnać. Jeżeli taki vlog Wam się podobał, to dajcie kciuki w górę, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Tu na dole jest taki guzik subskrybuj. Klikajcie koniecznie, klikajcie też w dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach i niczego nie przegapić. A ja już dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa pa!